Dziś mam ochotę na kuchnię włoską, więc zapraszam Was do Emilio. Nie wiem, co mnie spotka, ale coś czuję, że mnie zaskoczy pozytywnie. Stolik malutki.
To jest tutaj menu na tablicy sezonowe. Kochanie, a może weźmiemy sobie lampkę czerwonego wina?
Ładnie.
No. O. Tak, całą butelkę Primitivo. Od razu na wstępie dostaliśmy sobie taką przystawkę z, z chlebka i oliwek. No.
Wchodząc do tej restauracji, już na samym początku przywitała mnie przecudna obsługa.
No, No więc ja wybiorę chyba coś z tej kuchni jednak sezonowej.
To jest niespodzianka, gdyż Iza w tej restauracji naprawdę nie wie, co wziąć.
Są tylko takie naprawdę dwie strony. To jest, to jest cały wybór, czego tu jest dla dzieci.
Nie ma tu już nic więcej. To jest też dobre.
Wybrałem doradę w sosie kaparowym.
Przystaweczki, zupy dwie, pasty cztery. Jest mięsko, filet z kurczaka, no dla dzieci.
Tak.
Ja wezmę ravioli, domowe wyroby z grzybami, żeby wam pokazać z karty. Obsługa jest tu przemiła, przemiła.
Kochanie. I co myślisz o tej knajpie? Jeżeli chodzi o wystrój?
Wystrój jest bardzo ładny, naprawdę jest tak przyjemnie, jest tak, klimat jest mega.
Taki klimatyczny, nie? No.
Mało jest takich knajp w Szczecinie, gdzie tak usiądziesz, tak się czujesz swobodnie, jest tak ładnie. Lokal sam w sobie dla mnie jest mega. Nie ma gdzie usiąść, jak przyjdziecie tu o godzinie piętnastej w sobotę, no to zapomnijcie, nie ma tu miejsca. Trzeba rezerwować stolik. Mega to wygląda, ravioli.
Mam doradę.
Ale jak to ładnie wygląda. Zobaczcie. To ma dużo grzybów.
Powiem ci to wygląda, ale powiem ci to
W środku są pieczarki, tak dobrze zrobione. Chciałabym tak zrobić na święta, ale dobre.
Powiem ci, że ja nie przepadam za ravioli, ale to jest naprawdę dobre. Ale teraz słuchajcie. Dorada. To jest danie sezonowe. Super, naprawdę. Czekaj, sos.
Nie lubisz kaparów.
Nie, ale ten sos jest naprawdę dobry.
Próbuję, słuchajcie, żeby nie było.
Tak. Nie?
Aha.
Słuchajcie, porcja jest taka, powiedzmy, średniej wielkości, ale dla mnie jest wystarczająca. Najchętniej to bym wylizał po tym talerz.
Słuchajcie, obsługa, e, klimat, wystrój w środku i jeszcze danie, które podali.
Muzyka. Tak.
Dla mnie number one. O włoską kuchnię.
Na razie to była chyba najlepsza włoska kuchnia.
Ja nie mogę złego słowa powiedzieć. Emilio naprawdę jest mega.
I pani, słuchajcie, co?
Mega!
I słuchajcie, to możemy, to możemy szczerze zareklamować.
Ja dziesięć. Emilio, ja bardzo, ja bardzo naprawdę polecam. Przepyszne jedzenie. Przepyszne.